Nie da się zbratać z tymi ludźmi, są okropni.
Tak?
Złodzieje, alkoholicy są ludzie przesiedleni, wiesz, oni bez żadnych korzeni, bez żadnych tradycji. Że to były ziemie niemieckie wszystko. Zdegenerowana ludność.
Zdegeneracja. Nie wierzy pan urlop? Panie Lorku?
O dzióbku, to jest takie smutne. Upływający czas, śmierć, która się przybliża, miłość, która wygasa. Żyjemy tylko po to, żeby cierpieć.
Panie Lorku, czy mogę panu zadać niedyskretne pytanie? Dlaczego przybił pan swoje dziecko po zewnętrznej, a nie po wewnętrznej stronie drzwi?
Ktoś twierdzi, że pan Lorek nie jest ojcem tego dziecka.
Co chciałem powiedzieć, ale nie mogę.
Dlaczego?
<laughs> Nie.